Hej marketerze, działasz w marketingu, chcesz budować swój biznes w internecie, ale masz pewien problem. Nie wiesz, jak rozmawiać z ludźmi. Jak do nich zagadać, jak się odezwać, jak nakierować na swój biznes, jak porozmawiać, co napisać, jak napisać, tak żeby nie wyjść na idiotę. Czy czułeś się czasami tak jak ten gościu? Ja nie raz, ale mam dla Ciebie pewne fajne rozwiązanie. Oglądaj dokładnie.
Spokojnie, nie musimy panikować, wracamy do biura i tak jak mówiłem, przygotowałem dla Ciebie coś specjalnego, podręcznik zbijania obiekcji w MLM, czyli jak w prosty sposób właśnie rozmawiać z drugim człowiekiem i szybko, bezboleśnie nakierować go na swój własny biznes MLM. W taki sposób, żebyś nie był spostrzegany właśnie jak taki nachalny sprzedawca, ktoś, kto na siłę chce komuś coś wcisnąć, tylko będziesz odbierany jak taki, można powiedzieć, dobry znajomy, który chce pomóc, który ma jakieś fajne rozwiązanie dla drugiej osoby. To jest prosty poradnik, który ma 50 stron, on jest bezpłatny. Nie ma tu w tym poradniku żadnego lania wody, żadnych tam wielkich historii, co to nie osiągnąłem, ile tam działam i tak dalej, żadnych spisów treści, wielkich wstępów i tak dalej. Tu masz po prostu od razu konkretne porady, co robić, co pisać, jak pisać, kiedy pisać, ile pisać, jak to robić, konkretne przykłady, możesz to wykorzystać, przerobić, działać od razu praktycznie. To jest bezpłatny poradnik, link do tego poradnika masz pod tym filmem wideo w opisie, pobierz go sobie na swój adres e-mail, poczytaj, wykorzystaj w praktyce. Link masz poniżej, zobaczysz, to się naprawdę przyda. Jeśli działasz w marketingu, jest to naprawdę narzędzie pracy konieczne do zastosowania. Ok, pobierz poniżej ten poradnik, kliknij w link i działamy.